Do tych słów poematu Pan Tadeusz Adama Mickiewicza nawiązuje wystawa fotograficzna, którą otwarto w Pałacu Balińskich w Jaszunach. Witalis Masenas.
Wystawa ukazuje dwory Wielkopolski, w których w latach 1831-1832 przebywał Adam Mickiewicz. Autor cyklu Stał dwór szlachecki, artysta-fotografik Waldemar Śliwczyński to jeden z nielicznych fotografów w Polsce specjalizujących się w utrwalaniu dawnych szlacheckich siedzib.
To jest fotografia bardzo klasyczna. To jest prosta fotografia. Dominują ujęcia takie frontalne. To jest taka czysta dokumentacja. Bez jak gdyby chęci estetyzowania.
Sugestywne obrazy tworzą półtony, szczegóły zawarte w światłach oraz w cieniach. Wystawę zorganizowano z inicjatywy prezesa Wileńskiego Oddziału Miejskiego Związku Polaków na Litwie. Według organizatorów wystawa jest manifestacją pamięci o polskich korzeniach.
Wydaje mi się, że właśnie kultura polska jest kulturą szlachecką. Dlaczego? Ponieważ ją tworzyła warstwa ziemiaństwa. I symbolem tej kultury jest dwór polski.
Wystawę Stał dwór szlachecki po prezentacji w Pałacu Balińskich będzie można zobaczyć w innych miastach Litwy.
Chcielibyśmy dotrzeć wszędzie tam, gdzie są nasi partnerzy. Myślę, że zawieziemy wystawę do Kiejdan, do Taurogów, być może do Możejek, w Szawlach chcielibyśmy pokazać, wszędzie tam, gdzie ona zyska zainteresowanie. Więc mamy nadzieję, że będziemy w stanie ją zaprezentować właściwie wszędzie na Litwie, gdzie tylko będzie taka chęć i wola.
Wystawę zorganizowano z okazji dwóch rocznic. W tym roku przypada 80. rocznica wydania przez Stalina dekretu agrarnego, wywłaszczającego warstwę ziemiańską oraz 191. wydania Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W Jaszunach wystawę można będzie oglądać do 7 czerwca. Witalis Masenas, Infowilno.